My brother scream and shout at me and my father say things that just simply weren't true. And my
Niepokój, który unosi się nad pałacem Kensington, ma twarz księcia Harry'ego, twarz napiętą, zmęczoną i pełną obaw. Z dala od królewskich komnat, gdzie obowiązuje cisza i tradycja, rozgrywa się dramat, o którym nikt oficjalnie nie mówi, ale wszyscy szeptają. To nie jest już tylko rodzinny konflikt, to coś więcej, coś mroczniejszego. Brytyjska monarchia, jeden z najstarszych filarów władzy na świecie, wydaje się stać na krawędzi wewnętrznej erozji. Źródłem niepokoju nie są poddani, nie są politycy, ani nawet media. To dwaj bracia wychowani ramię w ramię, dziś stojący naprzeciw siebie jak nieprzejednani przeciwnicy. Książę William, następca tronu, coraz bardziej przypomina władcę z chłodnym planem. Książę Harry, wygnańczy syn, który już raz odwrócił się od rodziny, teraz ma zacząć bać się na nowo. Ale tym razem nie chodzi o presję mediów, chodzi o brata. Według bliskich współpracowników Harry coraz częściej mówi o planie Wilhelma, o nadchodzących decyzjach, które mają zmienić wszystko. I chociaż nikt nie odważa się powiedzieć tego wprost, wśród pałacowych murów krąży jedno słowo – wygnanie. Nie polityczne, nie symboliczne, prawdziwe. Czego William się dowiedział? Co planuje? I czy naprawdę może posunąć się do tak drastycznych kroków wobec własnej krwi? Jeden szczegół wycieka do mediów. Zdanie rzucone mimochodem przez anonimowe źródło z otoczenia rodziny królewskiej. Zdanie, które brzmi jak początek końca. William już nie widzi miejsca dla brata w przyszłości monarchii. Ale co dokładnie miało się wydarzyć za zamkniętymi drzwiami? Kiedy zaczęło się to wszystko psuć? I co ujawniono w dokumentach, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego? Zostań z nami, bo to dopiero początek. Oczy wszystkich zwrócone są na jedną noc. Noc, którą służby pałacowe próbują zatuszować od miesięcy, a która mogła na zawsze odmienić bieg historii Windsorów. Kamery monitoringu z jednego z bocznych korytarzy Clarence House zniknęły z archiwum. Tego samego wieczoru do Londynu w trybie nagłym przyleciał książę Harry, bez Meghan, bez dzieci, bez uprzedzenia. W rękach trzymał tylko teczkę z dokumentami, które, według naszego informatora, zawierają coś, czego William nigdy nie miał zobaczyć. I właśnie wtedy, przy zamkniętych drzwiach, doszło do rozmowy, która miała wstrząsnąć fundamentami brytyjskiej monarchii. Harry wyszedł z niej blady, jakby zobaczył coś, czego nie potrafił zrozumieć.
William, przeciwnie, miał w sobie rodzaj dziwnego spokoju, który nie przystoi komuś, kto właśnie został skonfrontowany z czymś tak drastycznym. Źródła bliskie królewskim doradcom mówią o jednym tylko słowie, które padło z ust następcy tronu. Dość. To wtedy rozpoczęło się wewnętrzne wymazywanie obecności Harry'ego z planów sukcesji, z publicznych wystąpień, z dokumentów planujących przyszłość monarchii po panowaniu Karola III. Oficjalnie nic się nie zmieniło, ale fakty mówią coś zupełnie innego. W styczniu tego roku William odbył tajne spotkanie z prawnikiem Rady Królewskiej, który miał sprawdzić, czy istnieje sposób, by formalnie pozbawić Harry'ego tytułu książęcego oraz praw do dziedziczenia. Podstawa? Zerwanie z obowiązkami, działania szkodzące reputacji korony oraz brak lojalności wobec monarchii. Zaskoczeniem jest jednak to, co wyciekło przy okazji tego spotkania. Notatka ręczna, w której William miał zanotować: wykluczenie to nie zemsta, to prewencja, on wie za dużo. Ten fragment otwiera puszkę Pandory. Bo jeśli Harry wie za dużo, to co konkretnie wie? I dlaczego jego własny brat miałby traktować go jak zagrożenie? Równolegle do tego pojawił się nagły ruch finansowy, zniknięcie funduszy z prywatnego konta Harry'ego w banku Coutts. Oficjalnie błąd systemowy. Nieoficjalnie próba odcięcia go od niezależnych źródeł, które pozwalają mu działać na własną rękę. Kulisy tej operacji prowadzą do tajnej grupy doradców z otoczenia Williama. Ludzi, którzy od lat nie występują publicznie, ale odpowiadają za czyszczenie sytuacji kryzysowych w rodzinie królewskiej. Jednym z nich jest były oficer MI5, który, jak się okazuje, miał także osobisty powód, by wyeliminować Harry'ego z królewskiego kręgu. Jego córka była bowiem przez wiele miesięcy związana z Harrym w tajemnicy, zanim książę poznał Meghan. Rozstanie było brutalne, a dokumenty przechowywane w jednym z sejfów Kancelarii Królewskiej mówią o psychologicznym zastraszaniu i próbie szantażu. W tych samych dokumentach znajduje się notatka: nie wolno dopuścić do ujawnienia tego przed koronacją Williama. Najbardziej niepokojące w tym wszystkim jest jednak zachowanie samego Karola III. Król nie reaguje, milczy, a jego najbliżsi doradcy od miesięcy sugerują, że jest król zbyt zmęczony, by angażować się w konflikt synów. Ale prawda może być bardziej złowieszcza. W jednym z listów, które trafiły do rąk pewnej dziennikarki śledczej, Karol miał napisać: William jest gotowy i nie zatrzyma się przed niczym.
Czy to oznacza, że monarchia została już przekazana w ręce syna, zanim ktokolwiek to zauważył? I dlaczego Harry, jeszcze niedawno tak pewny swojej niezależności, nagle zaczął unikać mediów, wycofał się z projektów, zamilkł? Źródła z Los Angeles mówią o tajemniczych spotkaniach w jego rezydencji, o godzinach spędzonych przy zamkniętych drzwiach z grupą prawników i jednym dawnym agentem MI6. Ten ostatni był związany z operacją zatuszowania śmierci księżnej Diany. I to właśnie ten ślad prowadzi nas do teorii, która przez lata była odrzucana jako zbyt kontrowersyjna, by ją wypowiedzieć. Teraz jednak przy milczeniu króla, determinacji Williama i strachu Harry'ego wszystko nabiera nowego sensu. Jeśli to prawda, to cała narracja wokół losów rodziny królewskiej zostanie przewrócona do góry nogami. A to, co miało być jedynie konfliktem rodzinnym, może okazać się jednym z największych spisków w historii brytyjskiej korony. Zamknięte drzwi pałacu Buckingham, pozornie ciche i majestatyczne, skrywają coraz więcej tajemnic. Dokument, którego istnienie udało się potwierdzić dopiero po miesiącach dochodzeń, nosi kryptonim Projekt Albion. To wewnętrzny plan przejęcia pełni władzy symbolicznej i decyzyjnej przez księcia Williama w trybie przyspieszonym, z pominięciem niektórych protokołów konstytucyjnych. Plan ten został aktywowany dzień po tym, jak Karol III trafił do szpitala w wyniku tajemniczego pogorszenia stanu zdrowia. Oficjalna wersja: badania rutynowe. Rzeczywistość: 4 godziny niekontrolowanej utraty przytomności i zniknięcie osobistych notatek króla z jego prywatnego gabinetu. Notatek, które zawierały szczegóły dotyczące jego kontaktów z Harrym w sprawie reformy monarchii i ograniczenia roli następcy tronu. Czy William się o tym dowiedział? Wszystko wskazuje na to, że tak. Od tamtego dnia rozpoczęła się operacja informacyjna, której celem było przywrócenie wizerunku Williama jako jedynego stabilnego filaru monarchii. Przypadek? 3 dni później w tabloidach pojawiła się spreparowana relacja z rzekomego wybuchu Harry'ego wobec jednego z pracowników fundacji Archewell. Później okazało się, że ta osoba nigdy tam nie pracowała, ale szkoda już była wyrządzona. W tym samym czasie Meghan otrzymała anonimowy list z fragmentem starej fotografii, tej, na której Harry miał być widziany z osobą, która zginęła w niewyjaśnionych okolicznościach w 2006 roku podczas przyjęcia w Sandringham. Sprawa nigdy nie trafiła do mediów, ale teraz ktoś zaczął ją wyciągać. I właśnie wtedy Harry podjął decyzję, by rozpocząć własne śledztwo.
Poza strukturami pałacowymi z pomocą prywatnych detektywów i dwóch byłych dziennikarzy BBC, którzy w przeszłości zostali zwolnieni za ujawnienie informacji na temat morderstwa księżnej Diany. Ich notatki, które przekazano Harry'emu w tajemnicy, zawierają coś, co nazwano ciemną linią sukcesji. Dokument wskazujący, że w rodzinie królewskiej istnieje niewypowiedziane porozumienie. Każdy, kto zagraża stabilności tronu, zostaje neutralizowany. Formalnie lub inaczej. Co więcej, nagranie audio z jednej z rozmów Williama z członkiem Rady Tajnej sugeruje, że Harry nie tylko jest postrzegany jako zagrożenie medialne, ale także jako potencjalny kanał wycieku danych strategicznych. To już nie są oskarżenia rodzinne, to narracja rodem ze świata służb specjalnych. Jednocześnie kilka tygodni temu, podczas prywatnej uroczystości, doszło do incydentu, który nigdy nie został opisany w mediach. William miał, według świadków, odmówić podania ręki Harry'emu, a w odpowiedzi powiedzieć: nie jesteś już jednym z nas, nigdy nie byłeś. Słowa te spowodowały, że Harry opuścił uroczystość natychmiast, a jego ochrona została wzmocniona podwójnie, mimo że oficjalnie nie było takiego zagrożenia. W nocy po tym wydarzeniu kamery monitoringu jego rezydencji w Montecito na kilka godzin przestały działać. Firma odpowiedzialna za system bezpieczeństwa ma siedzibę w Londynie i powiązania z funduszem inwestycyjnym, którego część udziałów kontroluje stary przyjaciel Williama z Eton. Zbieg okoliczności? W tym świecie nic nie dzieje się przypadkiem. Na światło dzienne wychodzą też inne, jeszcze bardziej mroczne fakty. William miał wielokrotnie konsultować się z człowiekiem nazywanym architektem ciszy, byłym specjalistą od propagandy operacyjnej, który pracował przy kampaniach dezinformacyjnych w krajach Bliskiego Wschodu. To on miał doradzić, by nie eliminować Harry'ego fizycznie, ale społecznie, przez skandale, medialne wyciszenie i pełne odcięcie od wpływu. W efekcie tego planu Harry dziś porusza się jak cień, nieobecny na oficjalnych listach, ignorowany w decyzjach, milczący, choć oczy pełne lęku zdradzają, że wie więcej, niż chciałby przyznać. Ale najnowszy ruch może wszystko zmienić. Harry miał spotkać się potajemnie z wydawcą jednego z największych europejskich kanałów informacyjnych. To, co mu przekazał, zostało zapisane na trzech zewnętrznych dyskach szyfrowanych specjalnym algorytmem wojskowym. I właśnie teraz, gdzieś na osi Londyn, Berlin, Genewa, trwa walka o to, kto pierwszy sięgnie po te dane.
Bo jeśli ujrzą światło dzienne, monarchia już nigdy nie. W godzinach porannych, kiedy Londyn jeszcze pogrążony był w sennej mgle, na dach jednej z ambasad w dzielnicy Mayfair wylądował niezarejestrowany helikopter. Trwało to nie dłużej niż 3 minuty. Kamery uliczne w promieniu kilometra były chwilowo zakłócone, jakby ktoś celowo wyłączył całą sieć monitoringu. W środku znajdowała się tylko jedna osoba. Mężczyzna w ciemnym płaszczu z charakterystycznym gestem przytrzymującym prawy rękaw, jakby coś ukrywał przy nadgarstku. Świadkowie widzieli, jak po cichu przechodzi przez boczne wejście, a chwilę później światło w sali spotkań na trzecim piętrze ambasady rozbłysło tylko na 15 minut. Wewnątrz miał czekać jeden z dawnych przyjaciół Diany, dziś pracujący dla organizacji międzynarodowej zajmującej się ochroną sygnalistów. Wszystko wskazuje na to, że przekazano wtedy fragment kluczowego materiału, dokumentu, który Diana trzymała w sejfie w Genewie z datą 1996 i odręcznym dopiskiem: jeśli coś mi się stanie, to nie będzie przypadek. Po latach zamknięcia ten ślad wraca. I nie bez powodu. Harry zaczął łączyć wątki, które od dekad były rozwleczone, ukrywane, marginalizowane. Nie chodziło tylko o jego matkę, ani tylko o Williamowe ambicje. Tu chodzi o strukturę, która od pokoleń działała równolegle do monarchii, organizację, którą niektórzy nazywają cieniem korony. Ich cel? Utrzymanie władzy bez względu na konsekwencje, nawet jeśli wymaga to poświęcenia własnych członków rodziny. To właśnie ta sieć miała decydować o tym, kto pojawi się na zdjęciach oficjalnych, a kto zostanie wymazany z pamięci publicznej. Kiedy Harry zaczął grzebać w funduszach Fundacji Królewskich, odkrył nieścisłości sięgające początku lat 80. Pieniądze przesyłane do struktur, które nie miały fizycznych siedzib, podpisy osób, które już nie żyły w momencie składania dokumentów. W cieniu tych ustaleń pojawia się jeszcze jedna postać. Kobieta była pracownica Kancelarii Królewskiej, która nagle zniknęła w 2023 roku podczas wakacji w Portugalii. Oficjalna wersja: utonięcie. Nieoficjalna: ostatnia osoba, która miała klucz do archiwum zawierającego korespondencję pomiędzy Karolem Williamem a premierem rządu. Korespondencję, w której miały paść słowa: Harry wie, jest poza kontrolą. Jeśli to wypłynie, historia nas osądzi.
Dlaczego więc jeszcze nic nie wypłynęło? Dlaczego Harry milczy? Odpowiedź może być bardziej dramatyczna, niż ktokolwiek się spodziewa. Nie milczy z lęku, milczy, bo negocjuje. W zamian za milczenie ma żądać od brata wycofania się z działań eliminujących jego rodzinę z życia publicznego. Meghan? Dzieci? Wszyscy są teraz w centrum nieustannej presji. Każdy ruch, każde słowo analizowane, rejestrowane, przetwarzane. A William? On nie zaprzecza, ale też nie potwierdza. Trzyma się chłodnego dystansu, jakby wszystko, co się dzieje, było tylko nieistotnym szumem. Tyle, że za tym szumem może kryć się fala, która przewróci cały porządek monarchii. W jednej z sal pałacowych, tej samej, w której kiedyś Karol zaproponował Harry'emu reformę roli drugorzędnych członków rodziny, ktoś znalazł niedawno skrawek spalonego papieru z ledwo widoczną linią tekstu: to już nie jest rodzina, to układ. I wtedy staje się jasne, to nie konflikt braci. To nie dramat osobisty, to walka o narrację, o pamięć, o prawdę, której być może nigdy nie mieliśmy poznać. A wszystko, co się wydarzy dalej, może zmienić historię na zawsze, ale to, co wydarzyło się kilka dni później, przebiło wszystkie wcześniejsze wydarzenia skalą ryzyka i desperacji. W środku nocy, gdy rezydencja Harry'ego w Montecito pogrążona była w ciszy, do bramy podjechał czarny SUV z przyciemnianymi szybami. Nie miał tablic rejestracyjnych, a jego obecność nie została zarejestrowana w żadnym systemie wjazdowym, jakby nigdy tam nie był. Z pojazdu wysiadły trzy osoby w identycznych, bezoznaczeniowych strojach. Kamery nie uchwyciły ich twarzy. Ich ruchy były szybkie, precyzyjne, niemal wojskowe. Kierowali się nie w stronę wejścia głównego, lecz tylnych ogrodów, gdzie znajduje się prywatne biuro Harry'ego. Miejsce, do którego nie mają wstępu nawet ochroniarze. 40 minut później, dokładnie o 03:13, doszło do zakłóceń w sieci lokalnej całego osiedla. Przez kilka minut nie działały telefony, internet ani alarmy. Gdy sytuacja wróciła do normy, SUV już odjechał. Harry, według źródeł, był w tym czasie w piwnicznym gabinecie i jako jedyny zauważył coś, co zmroziło mu krew w żyłach. Otwartą teczkę z dokumentami, które jeszcze wieczorem były zamknięte na dwa szyfry. Zniknęła tylko jedna rzecz. Pendrive w metalowej obudowie oznaczony cyfrą 4. Zawierał materiały, które Harry miał pokazać jedynie w przypadku publicznej zdrady brata.
Kopii nie było. Tego samego dnia Meghan z dziećmi opuściła dom w eskorcie prywatnej ochrony i udała się do nieruchomości należącej do anonimowego darczyńcy, prawdopodobnie miliardera z Kataru, który od lat wspiera organizacje zajmujące się ochroną rodzin sygnalistów. Ślad urywa się w Szwajcarii. Harry zostaje sam. I właśnie wtedy podejmuje decyzję, której nikt się nie spodziewał. Kontaktuje się z byłym asystentem prawnym Diany, człowiekiem, który zniknął po jej śmierci i ukrywał się przez 25 lat pod fałszywym nazwiskiem. Spotykają się w małej kaplicy pod Londynem. Rozmowa trwa 7 godzin. Według przecieku z ich wymiany padło tam jedno zdanie, które zmienia wszystko. To, co zrobiono twojej matce, miało swój wzór i ten wzór teraz się powtarza. Tym razem jednak Harry nie zamierza milczeć. W ciągu kolejnych 72 godzin nawiązuje kontakt z redakcją jednego z największych dzienników niemieckich, który ma historię publikowania materiałów blokowanych w Wielkiej Brytanii. Dochodzi do wymiany. W zamian za ochronę prawną i gwarancję publikacji przekazuje im dostęp do pozostałych trzech pendrive'ów. Jeden z nich, oznaczony 1, zawiera szczegółowy plan działań dezinformacyjnych pałacu względem mediów zagranicznych. Nazwiska dziennikarzy, redaktorów, influencerów, kwoty przelewów, terminy publikacji. Wszystko udokumentowane. To nie tylko walka medialna, to wojna propagandowa. William, gdy dowiaduje się o wycieku, nie wpada w szał. Przeciwnie, według jednej z relacji unosi tylko lekko brwi i mówi: wiedziałem, że wybierze zniszczenie, to jego wybór. I w tym momencie uruchamia plan rezerwowy, który przez lata był tylko koncepcją na papierze. Operację Ermine. Plan przewiduje całkowite odcięcie Harry'ego od struktur monarchii. Nie tylko pozbawienie tytułów, ale również cofnięcie obywatelstwa honorowego, zakaz wjazdu na teren Zjednoczonego Królestwa, unieważnienie aktów dziedziczenia majątkowego. Nieoficjalnie pełne wymazanie, jakby nigdy nie istniał. Tymczasem opinia publiczna zaczyna dzielić się na dwa obozy. Ci, którzy wierzą w wersję Williama i ci, którzy dostrzegają w Harrym jedynego sprawiedliwego w tej grze cieni. A jednak to nie koniec. To dopiero początek walki, która wykracza poza rodzinę, poza monarchię, poza wszystko, co do tej pory uważaliśmy za pewne. Prawda drży tuż pod powierzchnią, gotowa wybuchnąć w każdej chwili, a kiedy to nastąpi, żaden tron nie będzie już bezpieczny. Zostań z nami, subskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych odsłon tej historii, która może zmienić bieg nowożytnej historii Wielkiej Brytanii.